Łukasz, świetne tempo, czwarte miejsce w generalce. Nie udało się co prawda wygrać O S u, ale było blisko, testowy się udał.
Nie, no, że nie wygraliśmy O S u, to nie, nie mamy z tym problemu. Nie mamy z tym też problemu, że znowu czwarte miejsce. Do podium zabrakło niewiele. E, cieszy tempo, a bardziej cieszy to, bo już wiedzieliśmy, co tam się w punktacji podziało. Mamy trzecie miejsce w punktacji sezonu. Pierwszy jest Huttunen, drugi Grzyb, my trzeci. <laughs> Niesamowita rzecz. To cieszy, a cieszy bardzo tempo, e, że no naprawdę to nie było ziewania w samochodzie. Porównywać się do Jariego Huttunena, to naprawdę no, podniósł tutaj poprzeczkę bardzo wysoko. Uważam, że poziom Mistrzostw Polski w tym momencie dzięki niemu i dzięki temu też jak chłopaki wszyscy szybko jadą, jest bardzo, bardzo wysoki. Znaleźć się na podium O S-owym w tej chwili w Mistrzostwach Polski nie jest łatwo. E, no super, no, że przyjeżdża do nas gościu, który ostatnich pięć miesięcy, yy, przepraszam, pięć tygodni spędził w rajdówce i my się z nim ścigamy. E, My bardzo zadowoleni, będzie ciekawa końcówka sezonu. Nie wiemy, ile tych rajdów będziemy mieli, czy jeszcze jeden, czy dwa. Fajnie, że mamy to trzecie miejsce i na pewno, jak to się mówi, tanio skóry nie sprzedamy, będziemy tego pilnować.
Ale widać, że ten Hyundai dwadzieścia całkiem porządne maszyny są.
Tak, to jest nowa ewolucja i jeszcze wprowadziliśmy nowe ustawienia w zawieszeniu i się jechało naprawdę pozapierane. Jak wpadałem na metę i patrzyłem jakieś ciśnienie kół, to mówię, matko, jak to pracuje, jak się zapieramy. Fajnie, pięknie, aby tak wyglądało to do końca roku. Myślę, że tak to będzie wyglądało.
A ten sezon w twoim wykonaniu fantastyczny. Co zrobiłeś przez tą <laughs> przerwę?
Nie, to wystarczy, że się dobrze dogaduję z samochodem. Jeżeli dobrze poustawiam, no po prostu lepiej mi się jedzie autem, który no, ma, no inaczej pracuje zawieszenie niż w zeszłym roku. Wystarczy, no. Nieważna jest ta moc, najważniejsze jest, jak pracuje zawieszenie i sobie z tym poukładaliśmy. Znaczy Hyundai Motorsport to poukładał, a my to wykorzystujemy.